Małgorzata Tomaszewska zdradziła imię dziecka. Wybrał je jej synek. Małgorzata Tomaszewska wybrała imię dla dziecka. Była prowadząca Pytania na śniadanie ujawniła, że decyzję pomógł jej podjąć jej syn. Jak będzie miała na imię córka gwiazdy? Małgorzata Tomaszewska spodziewa się dziecka. Po tym jak gwiazda ujawniła, że ponownie zostanie mamą, fani Pytania na śniadanie mogli śledzić kolejne wydarzenia z życia ciężarnej prezenterki. Gospodyni śniadaniówki nie chciała iść na zwolnienie i prowadziła poranny program w błogosławionym stanie. Dzięki temu widzowie telewizji polskiej zobaczyli, jak Małgorzata Tomaszewska zareagowała na pierwsze kopnięcie malucha. Głośno było także o wypadku na planie, gdy ciężarna gwiazda runęła na ziemię. Choć prezenterka straciła pracę w Pytaniu na śniadanie, nie przestała dzielić się z fanami swym szczęściem. Niedawno zdradziła, jakie imię dla dziecka wybrała. Sonda, byłaś kiedyś w ciąży? Małgorzata Tomaszewska wybrała imię dla córki. Synek pomógł podjąć decyzję. Małgorzata Tomaszewska dawkuje informacje na temat jej drugiego dziecka. Najpierw wyznała, że początek ciąży był dla niej sporym wyzwaniem, ponieważ mierzyła się z ogromnym zmęczeniem i porannymi mdłościami. Później ujawniła, że spełni się jej wielkie marzenie i zostanie mamą córeczki. W mediach dużo mówiło się o zwolnieniu ciężarnej gwiazdy z Pytania na śniadanie. Widzowie zdenerwowali się, że prezenterkę wyrzucono z pracy tuż przed porodem. Organizm mamy zniesie wszystko dla swojego dziecka. Bardzo dziękuję za wasze ogromne wsparcie, napisała Małgorzata Tomaszewska na Instagramie pod zdjęciem, na którym pokazała ciążowy brzuszek. Zwolnienie gwiazdy skomentowała także Joanna Kurska, która swego czasu była szefową Pytania na śniadanie. Żona Jacka Kurskiego nie przebierała w słowach i ostro oceniła działania nowych władz T V P. To wszystko z oszalałej zemsty i hejtu do poprzedniej ekipy. Tak wygląda państwo prawa i prawa kobiet według Tuska, grzmiała.
W trudnych chwilach Małgorzata Tomaszewska skupia się na rodzinie. Ostatnio postanowiła podzielić się z fanami dobrą nowiną. Gwiazda wybrała imię dla córki. Kocham cię, Laurka, to były pierwsze słowa, jakie nasz synek wypowiedział do brzuszka. I wtedy już wiedzieliśmy, że spośród wszystkich propozycji to jest właśnie imię dla naszej córeczki. Laura, wydaje się, że będzie zodiakalnym wodnikiem, jak mama. Wszyscy czekamy na naszą Laurkę, napisała. Pod postem zaroiło się od pozytywnych komentarzy. Gratulacje Małgorzacie Tomaszewskiej złożyły między innymi koleżanki z Pytania na śniadanie. Piękna, napisała Katarzyna Cichopek, której wtórowała Anna Popek. Czekamy, Laurko, dodała Aleksandra Grysz.